Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Filip Kołodziejski, M M A, bądź na bieżąco, ze mną Michał Borowski, e, zwycięski, szczęśliwy?
Oczywiście zwycięstwo bardzo cieszy, witam wszystkich.
No właśnie, jakie odczucia tak chwilkę po walce, jak ty oceniasz to z twojej perspektywy, jak to wszystko wyglądało e, tam na miejscu?
Cieszę się, że walka wyszła poza pierwszą rundę, trwała pełne trzy. Mój przeciwnik był bardzo twardy, stawił dobre warunki, e, żmudna praca aż do wiktorii.
Rozmawiałem chwilkę z twoim tatą, jest bardzo dumny. E, jakie to są real, relacje, bo nieraz sportowcy uciekają od porównań e, z tatą, który już kiedyś e, był na szczycie. Jak to u was wygląda?
No, jeśli miał, na pewno nie chcę być porównywany jako zawodnik do mojego taty, bo mój tato jest całkiem e, innym zawodnikiem, moim zdaniem jest świetny.
Mhm.
E, ja mam nadzieję, że <laughs> też kiedyś dorównam, ale nie chcę być porównywany. E, ja idę, kurczę, ja mam inne predyspozycje, mój tato też ma inne. Jest, by, jak walczyli, mój tato walczył, był w innym momencie kariery, ja też jestem w innym.
Okej, no ale podpowiada co nieco na treningach? Jak to wygląda? Bo kibice nie wiedzą, to podpytam u ciebie.
Nie no, relacja moim zdaniem jest świetna, tak? Mój tato od najmłodszych lat pełni rolę mojego trenera, e, oczywiście e, rolę, rolę ojca, no i moim zdaniem też przyjaciela, tak? Zawsze mogę się go doradzić, więc takie trzy e, osobowości w jednej świetnej osobie.
Mhm. Ten kluczowy moment to było to podniesienie rękawic na F N trzydzieści cztery. Wiadomo, to już rok minął ponad chyba, ale to taki kluczowy moment, że, że poczułeś, że musisz przejąć tą pałeczkę?
E, no, rok, rok dokładnie rok i miesiąc. E, czy ja nic nie muszę przede wszystkim, mój tato też mi to powtarza. E, ja po prostu e, rozwijam się cały czas. Cieszę się, że to był taki symboliczny gest, na pewno fajnie to wyglądało i fajnie będzie podążać tą drogą.
A praca mentalna? Jak to u ciebie wygląda? Jest psycholog sportowy, czy jakoś sam sobie z tym radzisz?
E, nie, nie posiadam e, psychologa mentalnego. E, myślę, że mam dobrą psychikę, na razie na to nie narzekam. E, młodzi inwestorzy e, wiedzą, o, o kim mówię, e, mocno mi pomagają w tym e, i czuję się dobrze.
Wspominałeś tam w jednym z wywiadów, że czekasz na pojawienie się na Mistrzostwach Świata, tak? To, to chcesz podbić cały glob, nie tylko F E N.
Tak, tak, e, planuję mocne podbicie całego świata. E, miałem już polecić na Mistrzostwa Świata I M A w styczniu. Niestety absurdalny COVID pokrzyżował moje plany, tak jak i połowy kadry. E, tak, tak, tak jak mówisz właśnie, w październiku mam zamiar e, pojawić się na Mistrzostwach Świata, e, kurczę, Polski, M M A Polska, pokazać, kto rządzi na podwórku, e, wygrać i potem lecieć na Mistrzostwa Świata.
Mhm.
E, taki mam plan. E, co z tego wyjdzie, to zobaczymy.
Jesteś bardzo spokojną osobą chyba na co dzień, tak?
Nie ma jakiegoś szału wielkiego i w mediach społecznościowych, i na co dzień? Czy się mylę?
Tak, w mediach <laughs> społecznościowych na pewno nie ma szału, nie przepadam za nimi.
Aha.
A czy jestem na, na co dzień spokojną osobą, to już moi bliscy musieliby e, oceniać.
No dobra, to jeszcze e, ostatnia kwestia, to co masz na głowie, jak to wytłumaczysz? To, to ma być jakiś taki element, który też e, macie wyróżnić i, i dodać pewności siebie?
E, tak, tak, tak. E, to jest, ja to nazywam czapką szczęścia. E, ci wtajemniczeni, że tak powiem, e, wiedzą, czyja to czapka. E, kto nie wie tego, e, strata, że tak powiem.
Nie zdradzisz?
Nie, nie zdradzę, niech się domyślają. E, I myślę, że to jest spoko e, symbol. Każdy będzie, większość będzie kojarzyć gościa, który wychodzi w zielonej czapce gdzieś do walki. Na mojej szczęce też mam dwie postacie, e, które właśnie jedna ma zieloną czapkę, druga jest z mojego pseudonimu, więc z nimi się charakteryzuję.
To co teraz? Jakie najbliższe dni jak będą wyglądały? Trochę spokoju, jakaś nagroda może, czy, czy jednak powrót do treningów?
E, teraz wracamy do hotelu, e, będę oglądał chłopaków. E, dzisiaj walczą właśnie chłopaki z Ankosu, paru znajomych też, e, z którymi miałem przyjemność dzielić matę. E, jeszcze powiem sobie na pewno pooglądam. E, a już e, tak naprawdę w poniedziałek, czyli pojutrze, e, lecę na wakacje e, do Turcji ze znajomymi, e, odpocząć.
Gdzie? Rozumiem. No dobrze, no to życzę powodzenia w kolejnych walkach. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Powodzenia.
Dziękuję za miły wywiad.